Kolejna, kolejny temat jest to podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia woli ustanowienia świętego Mikołaja z Miry patronem miasta Bielsk Podlaski. Jest to wniosek będący, wynik z działalności jako wniosek przedstawia nam Młodzieżowa Rada Miasta. Sytuacja taka pojawia się nam po raz pierwszy. No i jak Państwo się zorientowali, że to tylko i wyłącznie ma ten projekt uchwały charakter intencyjny i nie rodzi żadnych skutków prawnych, ponieważ ostateczne decyzje zapadną poprzez decyzje władz kościelnych ze względu na sytuację wyznaniową dwóch jakby najważniejszych władz, a więc biskupa diecezji drohiczyńskiej i arcybiskupa bielskiego. Otwieram dyskusję. Krzysztof się zgłosił. Krzysztof Grygoruk, udzielam głosu.
Dziękuję bardzo. Znaczy, jak najbardziej super, że aktywizujemy tą naszą młodzież. Pozwoliłem sobie tam, znaczy przyglądam, tak, jak, jak, jak to wygląda w sensie tej ich obrady i to wszystko. Czy coś nam to zmieni? Posiadanie tego patrona? Dziwi mnie, znaczy może nie dziwi, jestem zaskoczony, o tak może, takim wnioskiem młodzieży. Wydawało mi się, że to będzie aktywizacja pomysłu jakiejś dla młodzieży, tak bardziej lokalnie, stworzenie jakichś stref relaksu w szkołach, jak to jest w Białymstoku, jakiejś tam inicjatywy, wspierania jakichś takich inni, innych inicjatyw. Mam, szczerze mówiąc, mieszane uczucia co, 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 co do tego, tego pomysłu i, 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 i idei. Nie wiem, jaki jest cel tego i co nam to da. Też, żeby może nie zniechęcając tej młodzieży, żebyśmy to byli przeciw czy negowali.
Nie negowali.
Ja osobiście dzisiaj się wstrzymam. Powiem szczerze, że wychodziłem naprzeciw do mieszkańców, bo mówiąc o tym, ludzie są po prostu zdziwieni i pytają, skąd to, dlaczego i, i, i jakby, że młodzież, tak jakby to troszeczkę jakby nie, nie wpisuje się w, w jedną taką spójną całość. Konsultuję się jeszcze na pewno z mieszkańcami, porozmawiam, do sesji jest trochę czasu. Na dzień dzisiejszy się wstrzymuję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa jeszcze chce zabrać głos? No, z tego, co ja się zorientowałam, to święty Mikołaj w Bali funkcjonuje. Może więcej pani Ewa wie ze względu na swoje zainteresowania. Odbywa się tam liturgia, z tego co wiem, zarówno jako wyznawców prawosławia. Często są tam pielgrzymki organizowane, także nie mam też zdania na ten temat, skąd młodzież takie dojrzałe, powiedziałabym, niespodziewane pomysły miała. Dojrzałe jak na ich <laughs> wiek, bo my o tym nie pomyśleliśmy. Także czy jeszcze ktoś z Państwa chce się wypowiedzieć w tej kwestii? Nie ma, nie macie ochoty. Tak, także no, zamykamy to i podobnie, no tak jak pan Krzysztof powiedział, ja podzielam to zdanie, bo rzeczywiście zaskakująca jest, zaskakujący jest to wniosek, mi osobiście. No cóż, przechodzimy do głosowania, jeżeli nie mamy pytań. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia woli ustanowienia świętego Mikołaja z Miry patronem miasta Bielsk Podlaski. Nie chcesz głosować, masz prawo.
Wola została na dole. Możesz się wstrzymać.
Także no, Emil, jedna osoba, przepraszam, jedna osoba jest przeciw, sześć się wstrzymało, jedna osoba nieobecna, także no, zostawiamy bez komentarza.